Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dziękuję Wam za każdy komentarz i za y, naprawdę wszystkie tutaj odzewy, te takie dobre i te złe. I powiem Wam, no, że y, bardzo mnie zszokował przedwczorajszy dzień, że aż dziewiętnaście osób w ciągu jednego dnia przyszło nowych. Y, dla mnie to było mega zaskoczenie i naprawdę już mamy ponad, słuchajcie, dziewięćset osób, które oglądają ten kanał. Y, za to chwała Panu Bogu tylko wyłącznie. Bo jak mówiłam, ja nigdzie nie udostępniam tego, tych filmików. Mówię, mówiłam wiele razy Panu Bogu, że jeżeli ktoś ma się dowiedzieć i ma być na tym, na tym kanale, to po prostu to jest od Pana Boga i On sam będzie ten kanał rozpowszechniał. Może przez wiadomo innych ludzi i przez i inne jakieś tam rzeczy, Pan Bóg wie, jak do, dojść do różnych innych osób. Nawet tak samo jak ktoś kiedyś do mnie pisał, że o co tu chodzi, dlaczego ja non stop widzę te filmiki. Widocznie po prostu Pan Bóg taki miał cel, ale oczywiście on, te osoby mogą nawet tego o tym nie wiedzieć, albo w ogóle nawet do tego nie, w ogóle nie podchodząc, nie przyjmują tego, że to w ogóle od Pana Boga. No wiadomo, przypadek. Ja w takie rzeczy nie wierzę, ale nie o tym mowa. Ym, powiem Wam tak. Ym, wiele osób z Was pisze, że, jest, że czujecie się samotni. Nie dziwię się, że, że, że się czujecie samotni, bo taki jest ogólnie świat. I nie dziwcie się, że będziecie samotni, ponieważ Bóg będzie oddzielał owcu, owcy, owce od kozłów. Zobaczcie, apostołowie praktycznie byli tylko dwóch. Dwóch, we dwóch chodzili gdzieś do jakiegoś miasta, tam, tam, tam budowali kościoły, to, była, to byli apostołowie. Inne osoby oczywiście robiły ten kościół, czyli były w tym miejscu i tam, no wiecie, jak mówi o tym Biblia w Dziejach Apostolskich, po prostu tam uczęszczali, ale dalej pracowali, dalej robili swoje, co mieli, co Bóg im pokazał i dał do robienia. I ym, chcę tylko wam po prostu powiedzieć, że nie jesteś sam. Nie jesteś sam. I żeby Bóg znowu mi przypomniał to, co kiedyś ja miałam na początku, kiedy ten cały ala covidek nam tutaj wyskoczył sobie fajnie, ekstra, super. Powiem wam, że ym, po prostu Bóg wtedy otworzył moje oczy. Ja już o tym mówiłam kilkukrotnie, ale wiem, że osoby nie wszystko słuchają, więc o tym czasami tu chcę powtórzyć, że e, jak jesteś nawet z jednej strony sam, to dobrze, ponieważ nie polegasz na ludziach, idziesz tak, jak Bóg ci pokazuje i nie ma co się w ogóle przejmować. Jeżeli jesteś sam, to dobrze, ponieważ wtedy będziesz mógł się uczyć Bożej drogi, nie drogi człowieka. Jak wtedy właśnie mówiłam, ten covidek sobie tam wybuchł, to y, przez jednego pastora Bóg pokazał mi, i było wtedy mi bardzo wstyd, że jak chodziłam do kościoła, ja wtedy byłam letnia w tym momencie, więc ja do tego się przyznaję, ale wierzę, że Pan Bóg naprawdę ma swoje dzieci w swoich ramionach i po prostu wie, kto ma być letni, a kto nie. I widzi w ogóle to, więc pobudza nas, bo nas bardzo kocha, naprawdę. Myślimy, że Bóg jest takim strasznym, nie wiem jak to powiedzieć, no wielkim takim Bogiem, który tylko nam siedzi i tylko pioruny wysyła na ziemię do nas i tylko nam zsyła różnego rodzaju złe rzeczy. Nie jest tak. Słuchajcie, gdyby tak było, to dawno byśmy wszyscy byli tutaj już, dawno byśmy już wszyscy zginęli i w ogóle. Ale zobaczcie, w jakiś sposobem On nas tu jeszcze uchronił, uratował, żyjemy, ja się mam dobrze, każdy ma jakieś tam choroby, myślę, że coś tam jest, nawet o tym może nawet nie wiedząc, ale wierzę, że patrząc z boku na ludzi, słuchajcie, gdzie mamy, wiadomo, są geny i są jakieś tam D N A, które wiadomo przechodzą z pokolenia na pokolenie. I tak sobie dzisiaj o tym myślałam, czy tam wczoraj, ale chyba dzisiaj, że słuchajcie, jak patrząc na, na mnie, jako na mnie osobiście, patrzę na siebie, jak, jaki ja mam stan zdrowia i w ogóle, to uwierzcie mi, jest moja inna siostra, która po prostu też dobrze się trzyma, ale mimo wszystko ta Boża ochrona naprawdę daje nam ochronę. I co ma być dopuszczone, to będzie, to jest wiadome przez Pana Boga, ale w większości naprawdę patrząc na wokół ludzi, którzy naprawdę mają takie schorzenia i, i w ogóle, którzy nawet nie żyją z Panem Bogiem, bo to chodzi bardziej o nich, naprawdę są poranieni bardzo przez własne też oczywiście własne błędy, które zrobili w życiu, przez własne obżeranie się, przez własne, ja mówię tak samo to o sobie, przez własne różnorodne obżeranie się i chęć tego właśnie, tego wszystkiego, ludzie na siebie sami przynoszą też, że tak powiem, te choroby w większości. Ale też wiadomo, wiemy, że te tutaj rzeczy, które są na świecie, wiadomo, że oczywiście nas też tu trują i te inne sprawy. Także mm, mamy na to wpływ. Ja wiem, że mam na, na to wpływ, by było lepsze moje zdrowie, na przykład w jakichś różnych aspektach może, ale po prostu czasami nam się nie chce. No bo jesteśmy tak nauczeni, nie jemy tamtego, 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 bo lubimy to. Po prostu jeżeli ja mam takie przekonanie, że Bóg daje chcenie wykonanie, ja nie mogę do czegoś się zmusić, dopóki, no nie, nie, ja do tego się nie zmuszę. Chodzi oczywiście mi o rzeczy na przykład typu e, mam jeść warzywa. No nienawidzę warzyw po prostu, jem, bo jem tylko w zupie, coś tam czasami sobie, nie wiem, jak mam ochotę i czuję, że mój organizm potrzebuje, po prostu wtedy akurat biorę sobie jakiś tam pomidor czy coś tam, chociaż moja grupa krwi, bo też są grupy krwi, które też pokazują, że nie wszystko możemy jeść w każdej grupie krwi, pokazują, że po prostu nie powinnam jeść pomidorów, więc dobrze, akurat to się zgadza z tym, co ja czuję i nie, nie mam ochoty tego jeść. Ale czasami mimo wszystko wiem, że trzeba się do jakichś różnych rzeczy zmusić. Ale z drugiej strony tak sobie myślałam, no zobacz, wszyscy tutaj są jakoś tam, spinają się, jedzą te warzywka wielce, to, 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 tamto i są tacy chorzy, że masakra. Ja tego nie jem, nie jestem tak chora jak oni na przykład, bo wiem, że jest też, to jest takie moje przekonanie, że też jest taki syndrom tego, że im bardziej o tym gadają, bądź zdrowy, biegaj, odżywiaj się dobrze, to i tamto. Uważam, nie wiem jak wy, że kiedy jem zdrowe jedzenie, jest mi gorzej, niż kiedy jem brzydkie jedzenie. Takie, wiecie, no, typu słodkie, jakieś tam fast foody, chociaż tego bardzo mało ogólnie jem. A słodkiego trochę może więcej, niestety, ale tak już, to już moja sprawa tam. Niestety. I I tak mi się wydaje, że oni wtedy właśnie to wszystko spryskują. Ja wiem, że ktoś pomyśli, że ja wszędzie teorie spiskowe widzę, no ale wolę być bezpieczniejsza, widzieć to, niż w ogóle mieć oczy zamknięte, nic w ogóle nie widzieć i być ślepym na to wszystko. To już totalna kaplica dla mnie jest. E, I dlatego wtedy widzę, że tak jak załóżmy cytryna. Nie wiem dlaczego. Cytryny na przykład nie mogę jeść. No nie mogę cytryny. Jak tylko zacznę cytrynę pić z wodą, czy tam z herbatą, czy z czymś, od razu jestem chora. Nie wiem, czy wy tak macie, czy nie, ale ja tak na przykład mam. I raz tak tylko było, że chyba tak nie było, kiedy jadłam cytrynę. I wiem, że czymś spryskują to wszystko. Więc trzeba to mega dobrze myć, szorować wodą naprawdę porządnie, żeby to naprawdę wszystko w ogóle odchodziło. Ale w ogóle nie o tym miałam mówić, ale tak jakoś tak wychodzi. Myślę, że to jest po coś dla kogoś tutaj, żeby to właśnie was może ocknęło, nie wiem. Wiem tylko to, że jeżeli polegasz, czyli teraz wstęp już był, teraz moja puenta, taka ta bardziej prawdziwa. Jeżeli polegasz na ludziach, Bóg cię wypluje, Bogu to się bardzo nie podoba. Nie patrz na ludzi. Nie chciałabym, jak mówiłam wiele razy, abym ja była kogokolwiek bożkiem, abym ja to, co mówię, było najbardziej święte, tylko żebyście wy słuchali to, co mówi Bóg, to, co mówi Biblia, bo to jest najważniejsze. Ja, uwierzcie, nauczyłam się w moim całym życiu nie polegać na ludziach. Ludzie za każdym razem cię będą po prostu zawodzić, za każdym. Ja też oczywiście mogę za, za kogoś innego zawodzić, typu powiedzieć coś, co komuś się nie podoba, typu, że nie wolno modlić się do Maryi i innych tam takich rzeczy. Ale ludzie tego nie rozumieją. E, ale to już zostawiam Panu Bogu. To już ich sprawa jest. Ja już mówiłam o tym wiele, wiele, wielokrotnie. I chcę tylko powiedzieć, że jeżeli będziesz polegał na człowieku, zawiedziesz się. Jeżeli będziesz polegał na Panu Bogu, nie zawiedziesz się. E, wielokrotnie ludzie mają swoje pomysły na różnego rodzaju rzeczy, typu żeby w jakiś sposób nam pomóc, żeby coś zrobić, ale ja wierzyć chcę Panu Bogu i ufać, żeby to było namacalne i Boże działanie, że jeżeli Bóg będzie chciał, by ten kanał był naprawdę na wysokim poziomie, w sensie, żeby ludzie go oglądali w większej ilości, to zrobi tak, że po prostu będzie oglądany przez wiele, wiele, wiele osób. W sensie, żeby im po prostu pomóc. Bo ja i tak doskonale wiecie, że ten kanał to jest tylko po to, żeby tylko było narzędziem do tego, by do jakichś osób dojść. I to jest po to, by... E, ja za chwilę stąd, słuchajcie, odchodzę. I mi to nie interesuje, co z tym kanałem dalej się będzie tworzyło, działo i w ogóle. Więc po prostu wiem, że to, co tutaj będzie, zostanie dla kogoś, kto będzie to potem dopiero później słuchał. Jak oczywiście tego nie zablokują, tego kanału, w sensie, bo wiem, słyszałam, że mają blokować coś, jak się mówi, po pochwyceniu i innych sprawach. Ale to zobaczymy, bo tak na razie tu jeszcze o tym nie ma mowy, więc na razie zobaczymy. Wiem tylko to, że kiedy słuchałam kazania jednego pastora i chodziłam wtedy do kościoła, bo wtedy był zakaz, wiadomo, był zakaz do, do kościoła, choć dla mnie też to była totalna bzdura, no bo jeżeli ufamy Panu Bogu, to czego się boimy? Jeżeli ufamy Panu Bogu, to czego się boimy? Co i tak ma nadejść, to i tak nadejdzie, więc bez sensu to jest to, żeby bać się cokolwiek. Jeżeli Bóg będzie chciał, że będziesz chory, to będziesz chory, no.
Ale ty rób w tym kierunku wszystko, byś nie był po prostu chory i chora. A jeżeli mm, ktoś ma raka, jakiegokolwiek typu takiego rzeczy, są, słuchajcie, słyszałam wielokrotnie leki na, na, na to, żeby z tego wyjść, ale po drugie też są bardzo proste leki. Podobno cytryna zdziała cuda i zdrowe jedzenie. Zdrowe jedzenie. Więc mm, poczytajmy o tym trochę, czy cytryna jest oksy-, antyoksydantem, który właśnie pomaga mimo wszystko, że na mnie może nie działać, ale na kogoś może działać. Ja na przykład piję dużo herbat rumiankowych, codziennie piję rumiankową, bo ona pomaga na przeciwzapalność, na, na różnego rodzaju stany, że tak powiem, jak po jedzeniu coś się zje, wtedy, żeby właśnie fajnie pić tą herbatę, ona wtedy też jakby wszystko trawi. Naprawdę są herbatki różnego rodzaju z ziół, które mamy tutaj obok nas. I co, słuchajcie, jest najważniejsze, najśmieszniejsze, to to, że obok mnie, gdzie tu tego nigdy nie było, teraz właśnie wyrósł rumianek, słuchajcie. Rumianek i jest tego coraz więcej u mnie, a tego nigdy w ogóle nie było. Więc Bóg pokazuje, ten rumianek jest dla mnie, ja go mam zbierać, to właśnie jest po to, bym mogła go tu właśnie zbierać, by sobie właśnie robić takie herbatki. I właśnie tak samo będę, tak samo też tu będę, słuchajcie, zbierała. Więc wracając do tematu, yy, sorki, wiecie, jak zawsze w, yy, po prostu mówię i znacie już mnie doskonale, chcę tylko, byście wiedzieli, że nie polegajmy na ludziach. Ludzie nie mają czasu. Nie dziwię się im, bo mają różnego rodzaju pracę. Mamy warunki, jakie mamy w Polsce, wiecie jak jest. Trzeba pracować, trzeba to, by cokolwiek mieć, ale nawet nie tylko, żeby cokolwiek mieć, tylko żeby w ogóle z czegoś żyć. Żeby po prostu naprawdę za coś mieć, co jeść. Eee, ja jeszcze nie proszę o to, by ktoś mi pomógł, jeżeli chodzi o finanse. Bóg widzi, ile potrzebuje pieniędzy, ile pieniędzy nie potrzebuje. Ja robię, co mogę, pracuję jak wół, że tak powiem, ale i tak też nie starcza. Więc to jest Boża, Boża ochrona i Boża pomoc, że mimo wszystko pomaga. Dlatego jak będzie kiedyś taka sytuacja, że będę prosiła o pomoc, będziecie po prostu widzieć w moim komentarzu po prostu link do mojego konta, numeru konta, gdyby ktoś oczywiście chciał mi wspomóc. Ale takie potrzeby na razie nie widzę, bo jak wiecie, diabeł atakuje w każdy możliwy tylko sposób, żeby tylko nie nagrywać filmiki. I ja nigdy powiedziałam, nie będę prosiła o pieniądze. Ten kanał jest też kanałem, gdzie na, tych, na tym kanale nie zarabiam żadnych pieniędzy, więc tylko po to po prostu mówię, żebyście o tym wiedzieli, że to robię z pasji, z miłości do Boga, bo chcę, abyście o tym słyszeli, że nie jesteście sami. Że naprawdę Bóg o was walczy, że Bóg o was dba. Tylko zobaczcie, otwórzcie oczy, że tak jest. Bóg naprawdę chce, abyśmy do Niego przychodzili. I jak zobaczcie, ile, ile ja ostatnio jak czytam Słowo Boże i otwieram, ile miłości tam jest w tym Słowie. Wczoraj Bóg powiedział do mnie, że mam czytać Sofoniasza. To są tylko, słuchajcie, trzy rozdziały. I <clears throat> tam jest ogólnie też opisane właśnie jakby bardziej przy końcu, co tam będzie się działo. I tam właśnie jest w drugim rozdziale to, co wam właśnie wtedy powiedziałam, ale ja o tym w ogóle zapomniałam, że tam w ogóle o tym w ogóle było. W tym Sofoniasza. I tam właśnie było o Gazie, a aż de, aż de dole, czy coś takiego, że będzie, Gaza będzie całkowicie zniszczona, słuchajcie.
Gaza będzie całkowicie zniszczona i to jest, słuchajcie, przepowiedziane przez Boga. Mimo wszystko tam jest dużo islamu i różnego innych, innych takich różnych religii, a Izrael i tak jest wybrany, czy tego chcemy, czy nie. Więc em, nie polegajmy na ludziach. Czytajmy Słowo Boże. Tam po prostu jest naprawdę miłość Boża, którą Bóg po prostu do nas wylewa. Na każdej kartce jest miłość, że On naprawdę chce uratować. Mimo tego, że mówi, że będzie ktoś zniszczony, to On po prostu nie może się ze sobą kłócić, że coś kogoś, ktoś będzie zniszczony, a kto nie. Jest prawo Boże i Bóg nie może przejść inaczej, żeby to prawo sobie sam, że tak powiem, zmienić. Nie może. Więc chcę Wam tylko powiedzieć o tym dalej, przypominając, nie polega na człowieku. Ja dokończę, ale dzisiaj gadam chaotycznie, sorki, naprawdę Was bardzo przepraszam, po prostu czasem tak mam, że po prostu chcę powiedzieć wiele rzeczy. I widzicie, z jednej strony dobrze, że mówię w jednym filmiku, bo trochę wtedy posłuchacie sobie, a z drugiej strony jednak to rozdzielenie jest chyba lepsze czasami, bo wtedy nie muszę mówić wszystkiego w jednym filmiku. No ale taka jestem już trochę. <laughs> I e, kiedy wtedy właśnie on powiedział do mnie taką rzecz, i co teraz? Nie ma kościoła i ty teraz już, już czujesz się źle? Już, już nie masz relacji z Panem Bogiem? To w takim razie jaką relację miałeś z Panem Bogiem, skoro kościoły są zamknięte? W takim razie tak naprawdę nie miałeś relacji. I on mnie tak ocknął wtedy, tak mnie obudził ten człowiek, ten pastor po prostu z Elbląga, on ma na, na imię Biernacki. Posłuchajcie sobie jego kazania, naprawdę mega kazania ma, Biernacki, Marian Biernacki. I powiem Wam, yy, że tak mi się zrobiło wstyd. Po co ja chodzę do kościoła? Po co yy, spotykam się z ludźmi? Po co? Ludzie potrzebują takiego cały czas, coś się musi u nich dziać, też taka jestem. Potrzebują to, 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 to i w ogóle. Ale Bóg mówi, że On najbardziej potrzebuje relacji z tobą. Jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, od razu idź do Boga, od razu idź do Boga, od razu idź do Biblii, od razu się módl, więcej się módl. Nawet jak nie wiesz o co, po prostu Pana Boga chwal. Módl się wieczorami, módl się o to. Jest tyle osób, o których warto się modlić, więc musisz, możesz to robić. Wtedy nie będziesz sam. Zobaczysz wtedy, jak będziesz się czuł od razu inaczej, jak będziesz coś robić dla Pana Boga. Wtedy ta samotność ci odejdzie, bo jak spędzasz czas z Bogiem, Bóg mi to pokazał dzisiaj znowu i wczoraj, że czytając Słowo Boże, ty jesteś w Jego obecności. Jeżeli nie czytasz Słowa Bożego i nie modlisz, to nie jesteś, znaczy jesteś w Jego obecności, ale jesteś tak wtedy bardzo blisko Niego. To jest coś pięknego, że On do ciebie chce mówić.
Ja tego też się uczę. I ten Sofoniasza, ten znowu w ostatnim rozdziale, tak jak było Zachariasza, czy tam czternastym rozdziale Zachariasza, a, a trzecim Sofoniasza, Bóg mówi, zobaczcie o znowu o tych czasach ostatecznych. Czternasty rozdział Zachariasza i trzeci Sofoniasza mówi o czasach ostatecznych, co będzie tam się działo. Dlatego wiemy mniej więcej, co będzie w Tysiącletnim Królestwie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co będzie właśnie tam, że będzie, będzie pokój, że będzie miłość, że będzie radość. Poczytajcie sobie tego Sofoniasza Zachariasza. Izajasza oczywiście tak samo o tym mówi, że, że lew będzie z owieczką sobie siedział, że tam nawet puszczyk, czyli tam sowa jakaś będzie sobie tam coś robiła z jakimś tam innym zwierzakiem. Tam też będą słuchać, jakieś, tak samo będą jakieś zwierzęta. Więc um, Bóg nie chce, byś był sam, e, więc rób wszystko, by nie być sam. Po pierwsze, Bóg jest przy tobie, to jest podstawa, jest przy tobie po prostu, więc On się tu stara, żebyś był zawsze wesoły, radosny, tylko to od ciebie tak samo zależy, czy tak samo ty chcesz być taki po prostu. Ehm, czytaj Słowo Boże, to zobaczysz, że nie jesteś sam. Bóg powiedział przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, w Biblii jest napisane, tyle aż raz napisane jest nie bój się. O czymś to świadczy, że nie bój się, jak coś przychodzi, od razu, od razu to odsuwaj. Boże, proszę Cię o Twoją ochronę Twojej świętej krwi nad po prostu nad moim umysłem, nad moim ciałem. Ja ogłaszam zwycięstwo, jestem dzieckiem Bożym. Nie wmawiaj sobie, tylko mów prawdę po prostu. Ja jestem dzieckiem Bożym i diabeł przychodzi, by wszystko zarzynać, zatracać, zabijać, zabierać swojego umysłu. Nie daj mu sobie wmówić, że po prostu jesteś niczym, do niczego, do bani. Jesteś dzieckiem Bożym, jeżeli oddałeś swoje serce, idziesz z Bogiem, Duch Święty cię prowadzi, mówi do ciebie, słyszysz, co masz robić, widzisz, co masz robić. To jak możesz powiedzieć, że nie jesteś dzieckiem Bożym? Jak mówiłam wielokrotnie na przykładzie mojej córki. Jeżeli ona jest przypisana do mnie, ona już jest moją córką. Czy jest tam, czy jest tam, czy jest tam, robi błędy tak samo jak i ja. Mm. Jest moją córką i po prostu dlaczego ona ma się bać czegokolwiek? Ona ma właśnie do mnie przychodzić i nie bać się mnie, tylko przychodzić do mnie, więc masz też do Boga przychodzić i się go nie bać. Masz mieć bojaźń, tak jak szacunek ma się dziecko do rodzica. Masz się go nie bać, masz do niego przychodzić, masz mu ufać, masz go słuchać, ale on też słucha ciebie. Ja się uczę tego ostatnio cały czas i to jest bardzo piękne, co Bóg mi pokazuje, żeby być spokojniejsza do mojej córki. Bo ja jestem bardziej taką trochę ekspresyjną osobą, że coś mi się nie podoba, od razu zaraz trochę jestem nerwowa. No taki mam charakter troszeczkę bardziej... Mm, nie powiem, nie po mojej myśli to jest, wiecie, od razu ten, ale ogólnie w Bożych sprawach to jest całkowicie co inaczej. Po prostu mam in, in, inne do tego podejście. Jeżeli chodzi o sprawę tutaj, wiadomo, w domu, typu, no weź zmywarkę w, w, opróżnij. I trzy razy mówisz zmywarkę opróżnij, to po prostu już ci głowa zaczyna pękać od tego, bo i te właśnie wtedy nerwy właśnie wtedy się wytwarzają. Ale nie, ty musisz uczyć się cierpliwości. Za chwilę nas tu już nie będzie. Po co to, na co to w ogóle te kłótnie, te wszystkie te inne rzeczy? Na co to? Odpuść sobie, olej to. Po prostu olej to Rób swoje. Mi powiedziała kiedyś kiedy jedna koleżanka, yy, właśnie, która mnie też jakby ocknęła dzięki temu, że yy, yy, zostaw ich. Zostaw ich. Jak ktoś nie chce z Panem Bogiem iść, zostaw ich. Zostaw. Rób swoje, rób swoje, bo każdy będzie ze swoich czynów i rzeczy y, sam będzie y, osądzony, będzie sprawdzany, czy, czy dobrze zrobił, czy nie dobrze zrobił. Więc zostaw. Zostaw. Jeżeli będzie, nie będzie nawet kościoła, kto go, jakiego tamkolwiek, czy cokolwiek innego, ty rób dalej swoje. Głoś Ewangelię, rób to, co Pan Bóg ci pokazuje. Módl się nawet, nie, jak nawet nie umiesz głosić tak bardzo Ewangelię, albo nie masz takiego charakteru, to większą nawet czasami rzeczą jest modlitwa, bo diabeł tego najbardziej nienawidzi. Bo pogłosić Ewangelię każdy może powiedzieć coś tamkolwiek, ale oczywiście bez mocy Ducha Świętego to jest totalna kaplica. A tego modlitwa jest rzeczą, którą po prostu diabeł najbardziej nienawidzi. Módl się, módl się, módl się, módl się, módl się. Przychodź do Pana Boga, przychodź do Pana Boga, przychodź do Pana Boga i, i mówię, e, nie patrz na nich, rób swoje, rób swoje. I dopiero jak to któreś dopiero razem usłyszałam od niej, rób swoje, rób swoje, dopiero do mnie doszło, co ona w ogóle mówi. Że naprawdę mam po prostu robić swoje. I powiem wam, to mnie normalnie uratowało chyba życie. Naprawdę, że po prostu ja dalej robię swoje, nie patrzę. I wiecie, co wam powiem? Moja córka jest naprawdę bardzo y, cudownym dzieckiem, bo chodzi do szkoły. Robi tam, jest taką duszą trochę tak jak ja, taką artystyczną. Yy, I powiem wam, robi takie sobie jakieś tam maski, takie, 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 takie tam jakiegoś kotka, jakieś tam rękawiczki czy coś tam, taka mówię, taka dusza artystyczna. Słuchajcie, ona jako jedyna przebiera się w tę maskę tam i tam te, te łapki i ona sobie chodzi w tej szkole, słuchajcie, w takim stroju i jakoś, nie wiem, czy, i, i, i takie jakieś osoby takie ogólnie nie ma jakby w szkole i ona chodzi, słuchajcie, sama. I ona ma to gdzieś, a ja, ja czasami mówię, Sara, nie zakładaj tego do szkoły, weź zostaw to, bo ja po prostu nie chcę, by ktoś się, wiecie, po prostu strofował, że coś się powie nie tak, że będzie potem ją tam, wiecie, gnębił. Po prostu tego nie chcę dla niej. Ale ona jest wytrwała w tym. Dziecko, które ma osiem lat, jest bardziej wytrwałe niż my. Gdy mamy więcej doświadczenia, więcej już przechodziliśmy wiele razy, wielokrotnie to samo, a dalej wracamy w te same bagno. Typu depresja i dalej w to samo wracamy. Dalej jest ten smutek. Ja mówię to samo do siebie. Czasami takie dni są, że masz taki nie wiadomo smutek, diabeł ci też wciska na głowę. To, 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 nie masz tego, nie masz tamtego, nie masz kasy, nie masz zdrowia, nie masz to, nie masz tamto. Po co to w ogóle to słuchać? Słuchaj Bożych, Bożych obietnic. Słuch, włącz sobie kazanie Boże. Prawdziwe Boże kazanie sobie włącz. Włącz sobie muzykę. Boga uwielbiaj. Diabeł musi odchodzić. Dlaczego Saul kazał Dawidowi grać na, na, na harfie? Ponieważ wtedy powiedział wtedy, że wtedy właśnie w tym momencie napisane jest w Biblii, wtedy do niego przychodził Duch Boży i wtedy było mu lżej. Więc muzyka daje dużo, dużo, ale oczywiście taka dobra muzyka, Boża. Więc może już kończę, bo to trochę za długo, no ale, ale yy, naprawdę słuchajcie, yy, Naprawdę, nie jesteś sam. Wiem, co przeżywasz, co przeżywałeś, co będziesz przeżywał. To jest nieuniknione. Jakby skup się też na tym, albo zrozum, że to jest nieuniknione, że tak będzie, czy tego chcesz, czy nie, ale masz na to wpływ. Albo będziesz teraz jęczał, będziesz teraz smutny, będziesz teraz cały czas siedział w domu i, i po prostu nic nie robił, albo po prostu weźmiesz się w garść i będziesz coś robił. Bogu, na to, no, Bogu nie zależy na tym, byś ty cały czas siedział tylko smutny. On chce, byś coś, coś zrobił. To diabłu zależy na tym, byś ty siedział tylko teraz w domu, nic nie robił, był zdołowany, był to, był to, był tamto. Bóg da ci siłę. Poproś o siłę. Jeśli dziecko do mnie przychodzi, prosi, mamo, daj mi pieniążki na coś, ja mu daję te pieniążki, więc Bóg też ci da. Czasami mówię, nie, teraz nie możesz, bo to już za dużo słodyczy albo czegośkolwiek, nie daję. I wie, że ona wtedy w tym momencie, zachciewajka, którą ja mam, e, ona sobie poradzi z tym. Ona tego nie musi mieć w tym momencie. Tego cukru, tego, żeby, tej takiej, wiecie, adrenaliny. Bóg da ci tą adrenalinę, ale w Słowie Bożym, w mocy Jezusa Chrystusa, więc słuchaj się Go, to on, co On do ciebie mówi. Po prostu słuchaj się Go, co do ciebie mówi. Nie jesteś sam. Polegaj na Bogu. Ludzie zawsze mają różne zajęcia i nigdy nie mogą ci do końca, nie mogą, nigdy ci nie, jakby ci nie odpiszą, czy coś tam, bo po prostu, no bo nie jestem w stanie, wiecie, ja też nie mam w stanie, nie jestem w stanie wszystkim odpowiedzieć, chociaż staram tu się wszystkim odpowiadać. Mam pracę, dzieci, dom, działkę i te inne sprawy. Nie da się tak. Więc mm, polegaj tylko na nim. Oczywiście to jest bardzo duży problem, oczywiście wtedy trzeba, to wiadomo, rozwody, nierozwody, coś się stało bardzo poważnego, to oczywiście, albo jakieś przemyślenia, z kim się podzielić, czy dobrze myślisz, czy to od Boga, czy to nie od Boga. Też oczywiście tak samo jestem za tym, by, tak, by takie coś właśnie wiadomo oczywiście pisać. Także, ale mimo wszystko przychodź do Pana Boga i oddawaj Mu, nawet nie módl, pamiętaj, diabeł wszystko słyszy, co ty mówisz swoimi ustami. I o tobie wie najwięcej. Skąd? Od, od, od ciebie, bo ty wtedy mówisz to słowami. Boże, jest mi tak źle, jest mi tak ciężko, Boże, ja się do niczego nie nadaję, jestem do bani, do niczego. No i on dobra, podchwytuje to, no i wtedy mówi, no tak, się do bani, do niczego. I wtedy tak, on jest, to jest, wyobraźcie taką, taką, taką scenerię. Tak sobie siedzi diabeł i tak patrzy, hmm, hmm, ale fajnie. Jaki ja jestem happy, że ona jest teraz taka zdołowana. Nie może teraz robić dzieła Bożego. Widzisz, Boże? Ona znowu to zrobiła, ona znowu jest zdołowana, ona znowu siedzi, ona znowu myśli, ona znowu ci nie ufa. Ona po prostu... I co? I to jest twój, to jest twój Boży człowiek, ona do niczego się nie nadaje. Po co taki człowiek w ogóle, co ona w ogóle zrobi? A Bóg mówi w tym momencie do, do, do diabła. Takie, takie, jest taki, jest taki koleś i taka dziewczyna, którą takie właśnie filmiki pokazują, to jest bardzo fajne obrazowe i to mi się bardzo podoba. I mówi, zostaw ją, nie pozwalam ci jej ruszać, to jest moje dziecko i nie masz do niej prawa. Dobra, Boże, dobra, już sobie idę. Już nie będę jej męczył. Bo wie, dostanie, że dostanie normalnie strzała.
Także Bóg ci pomoże. Jak co by nie było, ciesz po prostu. Wiecie co, diabeł najbardziej nienawidzi, jak się ktoś raduje. Po prostu ciesz się. Jak, zobacz, w więzieniu był Paweł i Sylas. Byli, słuchajcie, w więzieniu. I co oni robili? Radowali się, że byli w więzieniu. Naszym więzieniem może być dom, więzieniem może być człowiek, więzieniem może być e, umysł. Wszystko może być naszym więzieniem. Choroba. Ale zobacz, co robi, e, oni robią. Cieszą się. I wtedy te więzienie, kajdany się rozluzują tylko wtedy, kiedy ty po prostu, kiedy oni, zobaczcie, się modlili, wtedy to się wszystko poruszyło, ta moc rozwaliła, że wtedy otworzyła całe te wrota więzienia i oni wtedy właśnie z tego więzienia wyszli. Czyli jest to wielka moc radowania się, modlitwy. I te warownie, które są po prostu w naszym domu, w życiu, one wtedy po prostu będą rujnowały. A post to już w ogóle, jak zrobisz post. Uwierz mi. E, więc zachęcam Was bardzo serdecznie, byście naprawdę mogli po prostu e, chodzić z Bogiem i e, po prostu Mu dali wszystko. Cieszyli się, bo naprawdę nasze pochwycenie jest bardzo blisko. Bardzo blisko jest. Ja to wiem i to czuwam cały czas. I wiem, że mam tu ostatnie filmiki jakieśkolwiek robić. Nie wiem, ile to jeszcze ich tu będzie, ale po prostu chcę to robić. Chcę to robić, Wam właśnie mówić o tym, jaki Bóg jest naprawdę wspaniały, cudowny, jaką On miłość ma, jaką On ma miłość. Jak teraz mówię, czytam i to ja odczuwam tą taką miłość, jaką, że On naprawdę nas kocha. Może nie czujesz tego, ale poczytaj tylko Słowo Boże, poczytaj sobie Ewangelię Jana, jak nie czytasz Starego Testamentu. Poczytaj sobie, co On dla ciebie przygotował. Zobacz, tysiącletnie królestwo, tysiąc lat. Jak, jak, jak Biblia mówi, że jeżeli ktoś będzie w bałwochwalstwie, i to jest drugie przykazanie, bo sobie poczytajcie w drugim, piąta księga z kolei piąty rozdział, jak są, jak są, jak są naprawdę napisane dzisiaj przykazań, że to będzie się kłaniał innym obrazom, innym rzeźbom, to i tamto, to będzie, Bóg jest, bo Bóg jest, Bóg jest zazdrosnym, przeniesie, da, będzie przekleństwo do czwartego pokolenia, a błogosławieństwo do tysięcznego pokolenia. To zobacz, jak Pan Bóg chce dać ci to błogosławieństwo. Przerwij te przekleństwo w twoim domu. Módl się o ludzi, swoją, swoją rodzinę, módl się. Bóg ci to wszystko naprawdę zabierze, te wszystkie złe rzeczy. Tylko módl się nieustannie i bądź wierny. Wiem, co mówię. Bądź po prostu wierny. Może to być, do Boga to jest jeden dzień, to jest naprawdę pikuś. Dla nas trochę to mija tych lat. Ale każdy dzień On widzi i zapisuje i wszystko wie, co się dzieje, więc ufaj po prostu Mu. I tyle, dobra, bo za długo już gadam. Miało być tylko po dziesięć minut, ale to będzie tylko w takim razie jeden tylko filmik, no. Dobra, do usłyszenia z Bogiem. Trzymajcie się i yy, Was serdecznie, słuchajcie, pozdrawiam. Naprawdę. Pa.